Młodzieżowej drużyny pożarniczej OSP Świdnik Duży, gmina Wólka. W tej chwili zawodnicy pokonują kładkę, również pokonują w tej chwili rów, umowny rów z wodą, podłączają odcinki węży, które nie mogą być skręcone, potem skręty węży rzutują na punkty karne. W tej chwili również trwa napełnianie nalewaków przy użyciu hydronetek. Jest, widzę, jakiś problem, zabrakło wody, ale obok w dodatkowym naczyniu jest woda, także można uzupełnić. I w tej chwili słyszeliśmy sygnał dźwiękowy, że odpowiednia ilość wody została nalana. I drużyna w tej chwili wykonała zadanie, świadczy o tym podniesienie ręki przez dowódcę drużyny. W tej chwili trwa omawianie.